Witam, witam! Oni mnie kompletnie... O, nejdziki poleciały. Jakie piękne polskie nejdy! Anonimowy z anonimowym. Proszę się posunąć. Dobra, wywalił się. Siema, Mateo. Ile masz jeszcze rybek? Bo ja mam dużo, wariacie.
Ma jeszcze dwie.
Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj będziemy testowali najgorszego glitcha, który obecnie e, panuje tutaj w Fortnite, mianowicie nieśmiertelność, niewidzialność i nie ma obrażeń od stref. Odcinek będzie podzielony na dwie takie połówki. E, na czym to polega? Pierwsza połówka będziemy testowali glitcha, druga połówka glitch będzie wykorzystany na turnieju duo. E, napisałem na Discordzie, że widzowie organizuje turniej duo, e, wygrana osoba zgarnia pięć tysięcy V-Bucksów, zgłosiła się masa osób, oczywiście customek był pełny, sto, sto na sto osób, no i tutaj zaczną się schody. Będziemy wykorzystywali glitcha właśnie na tym moim turnieju, to będzie prank na moich widzach, zobaczymy, czy ktoś się będzie spinał do mnie, czy nie. No, wygrane osoby może nie dostaną pięciu tysięcy V-Bucksów, ale nagrodę pocieszenia. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, bo jeżeli to spełniasz, bierzesz udział w losowaniu na losowego skina ze sklepu Fortnite. Trzeba napisać jeszcze w komentarzu, biorę udział i oczywiście za obejrzenie całego materiału od początku do końca, również giveaway na skina za osiemset ze sklepu Fortnite. E, oczywiście oglądacie cały odcinek, tutaj pierwsza cyfra, tutaj druga cyfra, zapisujecie wszystko, e, na przykład na kartce albo tutaj, nie wiem, w notatniku i wysyłacie mi pełen kod na mojego Instagrama, tutaj macie mojego Instagrama, wysyłacie mi ten kodzik e, i pierwsza osoba, która poprawnie przepisze, a będzie to dzisiaj trudne, e, dostanie skina za osiemset. Wydaje mi się, że już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. A i czemu mam czapkę? No bo jestem łysy. Będę tutaj na live'ie o jedenastej pokazywał moją łysą glacę. Także widzimy się na live'ie o jedenastej i tutaj na odcinku. Także pozdro. A więc dobra, jesteśmy już w Fortnite. Ogólnie będziemy robili glitcha, że ja będę nieśmiertelny i tutaj Gumball, Karolina i Fox będą mi pomagali w tym. I ogólnie powiedziałem na Discordzie, że gramy customy duo o pięć tysięcy V-Bucksów i to będzie taki troll na widzach. Zaraz wam pokażę naprawdę przekozackiego glitcha na nieśmiertelność i...
Możemy tutaj szybko wylądować helikopter.
Dobra, proszę, daj nejdy, daj nejdy. Pierwsza rzecz to ktoś do mnie strzela.
Tutaj na przykład. O, do mnie też.
Oj.
Wiemy, zaraz do mnie też.
Nie, no błagam. Nie mam nejdów, mam potki jakieś.
Lecimy do Gumbala?
Też no.
No to leci, ja tutaj wylądowałem i biorę helikopter.
Gumball, proszę, powiedz mi, że masz nejdy.
Właśnie nie mam lipa.
Daj, daj nejdy. No, ja nie mam nejdów. No nie, no nie da nejdów, stary.
No nie ma ich, ja też nie widziałam.
Lama, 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 lama. Mam lamę.
S. Wydaje mi się, że dla mnie raczej nie.
No nie.
Mam nejdy, mam nejdy, mam nejdy, mam nejdy, mam nejdy, mam nejdy.
Dobra. A co się przydadzą do mostu zrobienia?
Ktoś tu leci.
Kto, kto, kto to lotnią przyleciał?
Ja leciałem lotnią.
Bo tu ktoś jeszcze płynął.
Dobra, tutaj, okej, okej, to, to, to swoi. E, zadaj mi damage'a, ale tak mam sto pięćdziesiąt H P.
Dobra, dawaj.
Tak dobrze mi zadaj.
Ja się boję.
No dawaj, zadaj.
W nogi, w nogi, no strzelaj. Jeszcze raz, jeszcze raz, w nogi, ale jeszcze raz. Dobra, stop. Uważajcie.
Odsuńcie się.
Dobra, jest, jest git, jest git, jest git.
Dobra.
Gumbal, spadam do ciebie.
Widzę, widzę, widzę.
Podnoś mnie, Gumbal. Dawaj, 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 dawaj. Pilnujcie, pilnujcie.
Tak, robię to bumby.
Dobra.
Dobra, czekajcie, jeszcze po łódkę muszę pójść.
A teraz fajnie, jakbyśmy te macy mieli z lamy.
O nie, ja tą... Gdzie jest łódka jakaś? Wziąć Gumbal z niej? Dobra, jest git.
Wsiadłeś do niej?
Ta, znaczy wyrzuciło mnie. Jest tutaj Karina albo Gumbal? Albo Fox?
Ten, macy zlamy.
Dobra.
A ja nie mam właśnie tu.
Ja nie wiem, bo ja, gra, ja grałem tutaj z Gumbalem na solo i to, i to robiliśmy.
Ja lecę wirem.
To mnie tak dziwnie zgliczowało, że latałem po całej mapie. I dlatego wolę...
U mnie byłeś pod wodą.
No i byłem pod wodą, dlatego wolę przejść.
Bije mnie.
W sumie to ja tutaj mogę czekać, stać i czekać, nie?
Tu jest pełno ludzi wszędzie.
Tata się klepią. Dobra, to bawcie się, chłopaki.
Dobra, zginąłem.
Bawcie się. Ja pójdę do strefy. Trudno.
Dobra, ja się dam zabić.
Próbuję płynąć do strefy. Gumbal już nie żyje. Ej, ale ta, kurde, ej, wyobraźcie sobie, dwie ostatnie osoby mówią, i, znaczy cztery ostatnie, znaczy no pięć ostatnich osób mówią, ja, zostały tylko nam trzy osoby, jedno, jeden solo i jed, jedno duo i wygrywamy pięć, pięć tysięcy V-bucksów.
No ja chcę zobaczyć to.
Ale ja, ja, kurde, nie wiem, Mietek, będziemy bogaci! A, a tu, a tu, a tu, kurde, okazuje się, że hajtv jeszcze żyje. Jakiś gościu przy mnie biega w ogóle. O, tu jest. Jest walka, jest walka, proszę państwa, jest walka. E, team A, team B. A, idę do teamu B. Tutaj stanę koło chłopaków i zobaczę, co robią. E, halo, dzień dobry. Ja jestem family friendly. Ej, jego tutaj już nie ma. Ty, on, o, tutaj jest, dobra. Szuk- idziemy do jakiegoś centrum walki. O, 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 snajper, to jest Mateo, to jest Mateo. To jest sto procent Mateo, stary. To jest Mateo, na sto procent. <laughs> Siema, Mateo. Co robisz? Nie no, byczku, nie dasz rady strzelić. Nie dasz rady. Nie chowaj się do krzaka jak bot.
I co, widzą cię?
Nie, stoję koło gościa i gościu mnie nie widzi.
Gościu kampi w krzaku i wydaje mi, wydaje mi się, że to jest Mateo. Ale jego duo partner chyba się wywalił. No ja cisnę dalej do strefy, nie? Bo kawałek drogi. O, tutaj jakiś na tyrolce, śmiga. Kolejny śmiga na tyrolce. Siema chłopaki, widzę, że wy tutaj tryhardy jesteście. Ja bym chciał, to bym was porobił. O, szybki turt. Siema byczki. Nie mogę wskoczyć z nimi do boksa, bo jak zamkną boksa, to nie będę mógł rozwalić boksa. Dobra, mamy pierwszy prawdziwy fight. Ja tutaj sobie wejdę na samochód i będę oglądał. O, tutaj chłopaki uciekają, ale tutaj ogniskowa i jego duo partner nie dają im uciekać, ale jednak udało się im uciec. Szybkie leczonko. No i tutaj oni nie odpuszczają, grają pod fraga, nie chcą grać pod placement, już wiedzą, że są obici i wjeżdżają na siłę, na siłę wjeżdżają do boksa. Ja tam nie podchodzę, idę dalej oglądać, e, podziwiać e, piękną grę e, o pięć tysięcy V-Bucksów. O pięć tysięcy V-Bucksów to normalnie gierka. Ja dostałem specjalny tryb, e, tutaj good, good mod. Good mod. Ale tutaj dalej klepa jest, te, ta ogniskowa z tym duo partnerem dalej wjeżdżają, nie odpuszczają, oni grają taką W K-kę, nie? Kogo zauważą, to wbijają. Ale tutaj ma chłopak problem. I tutaj nie ma odpuszczania, ogniskowa wchodzi już prawie na H G. Próbuje to odbić. Ja bym to skolapsował, ale nie mogę. Nie mogę. Tutaj piękne turtle. Dzień dobry, co pani tutaj robi w ogóle? Przebudówka, tak? Okej, przebudówka. Tutaj pani Hermiona też robi tutaj przebudówkę małą. Szybki turt. Ciekawe, ile chłopaki macie rybek, nie? Jestem mega ciekawy. Te ogniskowe, to są te ogniskowe, z którymi, kurde, walczyłem przed chwilą. Walczyłem. Obserwowałem je. Oh my god, czy wy to widzicie? Chłopy przebudowały cały domek na przyjemnym parku. I to wygląda jak taka forteca. Muszę je obserwować.
Ja niestety nie.
Mordo, tutaj jestem! Strzelaj do mnie, jestem easy fragiem! Strzel do haja! Strzel do haja! O, stinki poleciały. Szybka ucieczka. Tam duo, tam jeszcze jedna osoba za tego boksa wychodzi. Strefa się zamyka, coraz mniejsza strefa. Chłopaki, to może być Mateo. To może być Mateo. Oj, oj, prawie mnie zamknęli do boksa. Pa, szukają mnie. Oni mnie słyszą, że ktoś chodzi obok nich. Ale, ale, o, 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 to jest ta ogniskowa z tym jego duo partnerem. Oni grają totalnego W K-a, czy im się teraz uda, proszę państwa? A, to jest Mateo, jego duo partner. No, to Mate, Mateo tak gra W K-kę tutaj, cwaniaczek z duo partnerem. No, a wy kurde, mia, mie, mieliście grać pod e, tutaj placement, a nie pod, e, a nie pod fragi. Bambiki. Mateo. Ale tutaj będzie walka. Tu jest walka. Box na box, proszę państwa. Tak, mamy szybki podjazd. Mordeczko, nie strzelaj, bo ja tam podchodzę i oglądam, stary.
Da, tutaj jest walka. Tutaj kolega sprayuje z góry, okej. Przemy- przemieszczamy się na środek strefy. No. Idziemy na środek strefy, oglądać. Gra solo, no. Solo gra. Biedne Dynamo. Dobra, strefa się zamyka. Tam rotują. Witam, witam panią tutaj Jajcówę i panią Reniferkę. Witam, witam. Tutaj może być bardzo przydatna broń flara. Ciekawe jak to jest, jak są turtle takie wielkie i gościu sobie wali flarę i pali, na przykład H G. Tutaj spocone Dynamo walczy z kimś. Duo na duo chyba, ta, duo na duo. Oni byli mocno obici, ten żółty skin był mocno obity. I on może rotować w sumie. Mają strefę, więc nie muszą się w ogóle o nic zmartwić. Tym bardziej, że mają H G. Tutaj launchpad jakiś był odpalony. Same launchpady. Tak jest, Mateo, Mateo i jego duo partner przyjmują H G sobie. E, sorry Aura, przepraszam, że cię zablokowałem. Piękny R P G, będzie kolapsowane H G. Nie, nie, przebudówka tam leci. osiemnaście sekund do zamknięcia się strefy. Haze i ta letnia haze, okej. Ja mam idealne miejsce do obserwacji, nie? O, tutaj pompka. Może, może po prostu ludzie się... O, nejdy poleciały jakieś. Piękne nejdziki, żeby mnie skolapsowali w dół, bo nie będę nic widział. Nie strzelajcie, nie strzelajcie do mnie, mordeczko. Nie strzelaj. Co się tutaj wyprawia? Totalny hardcore. Mordo, nie strzelaj, bo ja tutaj stoję i mógłbyś do mnie strzelić. Aj no, wariacie, prawie dostałem damage'a od ciebie. Duo partner Mateo ginie. A tutaj kogo mamy? O, to jest ten skin żółty, który był tak mega obity, a przeżył, nie? O, tutaj bitka. Ogniskowa versus ogniskowa. Strefa się zamyka. Mordeczko, nie otwieraj się na mnie, bo ja jestem nieśmiertelny. Aj, chciałem tam skoczyć troszkę wyżej. Ogólnie mam problem, bo mnie tak zamknęli, że nie mogę oglądać. A budować też nie mogę. O, dzięki. No nie, no nie, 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 nie kolapsuj mnie. Ja bym tam... Nie, no, nie zamykaj, byczku. Kurde. Chciałbym tam wejść na górę. Otworzy się? O, siema. Siema, co robicie? Ale bitka, ale bitka. Panowie, ja tutaj tylko na chwilkę, dobra? Ty, mordo! Patrz na mnie! Siema, podlewam tutaj kwiatuszka. Siema, co robicie? Panowie! Proszę się posunąć, bo ja też bym chciał trochę strefy podotykać.
Panowie! Proszę się posunąć. Dobra, wywalił się. Siema, byku. Witam, witam, gracza esportowego. O, Laurka płacze, pora snu, pora snu. Ale tutaj już ostatnie cztery osoby. W tym chyba ja jestem, jak dobrze... O! Dwie osoby, jeżeli liczymy, liczymy mnie, to tylko już dwie osoby zostały przy życiu.
Mateo jest też.
Mateo jest? No, ten to skurczybyk dobrze gra.
No. On ryby ma.
Dobra, jeszcze tutaj, tutaj ktoś już szuka. To jest chyba Mateo.
Tak.
Ta, one versus one. Siema Mateo, to jest one versus one. Zostałem jeden na jeden z tobą. Ta też ci daję ser... O! Ty Mateo, za tobą jestem! Siema Mateo. Ile masz jeszcze rybek? Bo ja mam dużo, wariacie.
Ma jeszcze dwie.
Ostatni.
Nie, ostatnie.
Ej, a słychać? Bo tańczę przy nim.
Nie.
Nie.
Wygrałem! Łatwo! Bardzo łatwa gierka. A widzicie mnie?
Nie.
Nie.
Bardzo łatwa gierka. No G G, G G. Wygrał najlepszy. Wygrał tutaj najlepszy, czyli hajtv tutaj. Łatwo. Dziękuję Fox, dziękuję Karolina, dziękuję Gumbal za pomoc tutaj w glitchowaniu. E, no i mam nadzieję, że wam się glitch podobał. Także pozdrawiam was, trzymajcie się. Heja!